No, tutaj jeszcze mamy jakieś, widzę... Aha! Tutaj widzę, że mamy przygotowane już chyba stojaczki pod ule, bo obecnie będzie też hodowla pszczół na farmie tutaj w Ratanakiri. Tu mam jakiś kurniczek, chociaż chyba on jest otwarty, bo kur w środku nie ma. A my jeszcze pójdziemy, pokażę wam toaletę, bo widzę, że jest tam jakiś ciekawy napis w języku polskim, jak się okazuje. Tu też jakąś mamy zagrodę, może jakiś ogródeczek. Akurat tutaj ziemia, jak zobaczycie, to jest dosyć czarna. Mi się wydaje, że taka jest dosyć duża różnica pomiędzy tą ziemią tam wyżej, gdzie jest wszystko czerwone, a tutaj możecie zobaczyć, ta ziemia wygląda w miarę normalnie. No ale co tutaj mamy? Ustęp imienia Felicjana Sławoja Sładowskiego w Kambodży. Składowskiego, przepraszam. No nic mi nic nie pozostaje, jak tylko skorzystać. A teraz jesteśmy tutaj w domku i tutaj będziemy rozmawiali z prezesem całego zamieszania, czyli z Miszą
Dzień dobry, pilnuję tutaj Khmerów, latam za nimi dronami. Przyjechał Adam Kapturkiewicz, jeden z patronów, który jest pszczelarzem. On jest na pasieka paproć, możecie go tam znaleźć. No, że Adam jest góral, no to mówię dzięki Bogu, wiesz, jak dwóch wariatów jest, no to wiadomo, że jeden debil drugiego nakręca. No to mamy tutaj ryż, już kończy fermentować. Mamy tutaj banany, no w połowie fermentacji. I no, znaczy na początku mamy też trzcinę cukrową. Chodzi? Chodzi. Doskonale.
Czuć.
No, tutaj ostatnio nam pracownicy khmerscy jeszcze kuchnię rozbudowali z blaszaka. W ogóle wiesz, bambus to jest niesamowity środek budujący. Budulec.
Niesamowity, jeszcze jak szybko rośnie, nie?
No,
Czytałem, że potrafi nawet do 33 cm dziennie urosnąć bambus.
tak jest. Teraz pokażę Ci technikę bimbirowniczą. Więc my destylujemy dwa razy. Khmerzy destylują tylko raz. I Khmerzy nawet nie spuszczają tego, co leci na początku, nie? Czyli
Mhm. No to nie można, to nie jest alkohol do spożywania.
metanolu. Tutaj się wkłada rurkę bambusową, ona sobie wychodzi. Zalewamy, wlewamy zacier i całą resztę tutaj. To się gotuje, paruje. Zimna woda jest tutaj, do skraplania, tak?
Mhm.
Skraplamy to wszystko w środku, na takim dziadostwie. I tu kapie. Tylko że my jesteśmy biali z Europy i wiesz, mamy pewne pojęcie o tym, <laughs> że ciężko <laughs> jest kontrolować termikę i tak dalej przy tego wszystkim, więc początek, więc destylujemy dwa razy, no i początek tego drugiego destylatu też się wywalamy i końcówkę też Końcówkę zbieramy do innego naczynia po to, żeby ją wlać do kolejnego zacieru.
Mhm.
Coś takiego, no.
O, używacie do kolejnego procesu destylacji w każdym razie.
Tak. Mamy też ule, bo Adam tutaj przyjechał, ponieważ będziemy stymulowali rozwój naszych roślin i ich zapylanie poprzez ule. Niedługo tu przyjedą pszczoły z Battambang. Tam są takie właśnie drewniane stojaki.
Mhm.
Podejdźmy, włącz kamerę.
Mhm.
Tam jest kurnik, gdzie kury śpią, ale te najstarsze kury po prostu śpią na drzewach, zwłaszcza kogut, którego nienawidzę. To jest woliera.
A to też specyficzne, bo zazwyczaj w Polsce te kurczaki i koguty nie wchodzą na drzewa, nie?
Się je podcina i one nie mają wolności. Słuchaj, ja żeby te kury wyłapać do woliery, bo tam w wolierze była matka kura z małymi, żeby je nauczyła, wiesz, dziobania, były dokarmiane gotowanym ryżem.
Mhm.
Musiałem psa przywiązać do drzewa, żeby z nich nie łaził, bo to nie jest zabawa.
Mhm.
Jak on wył, jak on skowyczał, rozumiesz? Wolny pies, on sobie nie potrafił z tym poradzić.
Mhm.
A to jest też ciekawe, bo ta obserwacja w skali mikro, a propos zwierzęta, które ma tutaj 26 hektarów, wiesz, wokół, ma ciekawe przełożenie na skalę makro, no bo w społeczeństwie my też się przyzwyczailiśmy do takich rzeczy różnych, często socjalnych rozwiązań, a Dziki Wschód, czyli Kambodżę, wybierają ludzie, którzy no jednak preferują wolność, tak?
Mhm.
Nie bezpieczeństwo.
To na pewno. No dobra, a teraz powiedz, gdzie jesteśmy, bo to jest bardzo ciekawe miejsce.
Więc tak, Adam testuje różne techniki, żeby walczyć z mrówkami, ponieważ mrówki są strasznie agresywne, to są czerwone mrówki. Więc on wyjaławia ziemię popiołem spaliniska, który mamy. Będziemy to też malować olejem zużytym, starym, ale generalnie też już kupiliśmy chemię.
Mhm.
No i tak to wygląda.
I teraz takie pytanie, czy ta chemia też nie będzie szkodzić tym pszczołom?
To jest chemia na mrówki. One, wiesz, chemię, czyli będziemy psikać punktowo.
No,
Takim dziadostwem.
mhm, ja wiem, ale jednak czy...
Musisz pytać Adama.
Bo to jest ciekawe, bo jednak wiesz, na mrówki, no ale jednak pszczołom też może, wiesz, przeszkadzać i być może nie będą mogły, nie będą chciały wracać do takich...
Adam jest specjalistą, ja tylko opowiadam wiedzę od niego zdobytą, ale ciekawe jest też to, że w warunkach khmerskich oni odwirowują larwy, czerw, nie?
Ja wiem. Mhm.
Co się u nas nie robi, ponieważ u nas się o te pszczoły bardzo dba, więc w okresie maj-czerwiec, tak jak opowiadał Adam, one bardzo swoją populację zwiększają i pszczelarz przygotowuje je na zimę. Tutaj on ma to gdzieś, no bo jest ciepło, są tropiki. I tak samo jak Ci mówiłem o tym, że u nas jest kara za nieprzygotowanie i że dlatego się też inaczej rozwijamy jako cywilizacja, jest inna geografia myślenia, to tutaj nie ma kary za nieprzygotowanie, więc jak pszczelarz sobie odwiruje trochę czerwiu, który zginie, no to gdzieś, rozumiesz?
Mhm. Mhm.
I tutaj możesz to Przełożyć też chociażby na azjatycki styl dowodzenia, prowadzenia wojen, nie?
Mhm.
Z górki poszli. Albo europejski. Zupełnie inaczej to wygląda. I to wszystko odkrywam, bo ja posiadam, wiesz, no, wiedzę akademicką, którą konfrontuję gdzieś tam z rzeczywistością, staram się konfrontować. No. To co? Wracamy do resortu.
Oczywiście.
Wiesz co, my tu spróbowaliśmy łapać dzikie pszczoły z drzewa, ale się okazuje, że ten gatunek dzikich pszczół z drzewa kompletnie nie daje się udomowić.
Mhm.
Chociaż podobno nasz pszczelarz z Battambang zna jednego pszczelarza, który potrafi to zrobić, no ale know-how na razie nie jest w naszym posiadaniu.
Mhm. Czy możesz podpowiedzieć?
Jeszcze inna rzecz, jak chodzi o, wiesz, geografię myślenia. Chłopaki pewnego dnia przyjechali naprawić mi dach, bo był środek pory deszczowej i pewnego słonecznego dnia przyjechali go zrobić. Zgadnij, ile zrobili? 40%. No bo tyle jest ok, nie? Reszta będzie, jeszcze tam kiedy indziej zrobimy. Gdzie w warunkach polskich robisz kawałek dachu, nie? No to jest bez sensu.
Mhm.
Tym bardziej, że no, w naszych warunkach taki dach były poddawany na dużo większe działania atmosferyczne, a tutaj tylko spadnie deszcz, nie? To jest też inne myślenie, nie?
A widzę, że też jest i panel słoneczny.
Tak, 160 W, w środku jest akumulator. Zapomniałem klucze, więc ci nie pokażę.
Mhm.
Łóżko z bambusa sobie zbudowałem. Generalnie, no,
Łóżko widziałem na YouTubie.
woda i prąd to jest jedyne, co tutaj potrzeba. I jak ja zacząłem tutaj mieszkać i moja matka się na przykład gdzieś tam przeprowadzała, kupiła sobie nową chatę i zostało tam parę moich rzeczy jeszcze z Polski. Ja jej mówię, nie otwieraj tych pudeł, wywal to, ja tego nie potrzebuję, nie chcę wiedzieć. Jest taki, wiesz, syndrom podróżnika, że jak pakujesz pudła, potem nagle wracasz, mówisz, co ty w ogóle masz? A potem otwierasz, myślisz sobie, aha, to może się przyda. I takich może przydasiów jest trochę. A ja poprosiłem matkę, żeby to wywaliła w pizdu. Bo rzeczy są po to, żeby nam służyły, a nie żebyśmy my na nie pracowali.
Okej.
Którą?
CK się zadomowiła. Baby, do you want to stay here?
Yes.
How many months?
I think 2 weeks enough.
CK mamy taki motocykl. Co to będzie, panie Bezosie?
Pszczółka, pszczółka, pszczółka.
To będzie, ale to będzie Wave czy Dream?
To jest Dream My Wave.
Careful the dog.
Sorry?
<laughs> Dream My Wave.
Dream my Wave?
Yeah.
Careful the dog. In the hammock.
Okay.
He jumped.
I remember.
A tu jeszcze taka ciekawostka. Mamy tutaj trzcinę cukrową. I właśnie trzcina jest obrana i dzielona na takie kawałeczki. A z tego jest nic innego jak cukierki dla dzieci. Co uważam, że jest mega eko i mega, mega, mega fajne. Sam zresztą zaraz spróbuję takiego cukiereczka, ale wygląda to świetnie. Jesteśmy właśnie na wzgórzu w mieście Banlung. O, główną tutaj postacią, jak widzicie, jest Buddha z betonu. Ale widoki, jakie możecie zobaczyć, są niesamowite. Wiadomo, że to troszkę inaczej będzie w nagraniu, ale zobaczcie, to jest wszystko wzgórza. Tam dalej jest Laos, ale gdzieś tam jest Park Narodowy, w którym zresztą już byłem, możecie zobaczyć u mnie na kanale. Także niesamowite, niesamowite. W ogóle chciałbym jeszcze raz tam wrócić, spędzić trochę więcej czasu. Może jest taka szansa, że z Miszą wybiorę się właśnie w te tereny. A z drugiej strony mamy tutaj właśnie miasto Banlung, położone, jak widzicie, w tych malowniczych krajobrazach. O, jak możecie zobaczyć, panorama Banlung, Kambodża. Niesamowity widok. CK operuje przy jedzeniu,
You want? I make for you. My noodle.
a do resortu przyjechali nowi goście. I to dosłownie na kilka samochodów, jak możecie zauważyć. Widzę 3 samochody, także kręci się. A całym koordynatorem wycieczki jest nikt inny jak Adam Ochoj!
Lucjan! Na razie nie walczę, bo ja miałem kontuzję, ale niedługo się widzimy w ringu, a ty wcześniej, tak? Masz galę?
Tak, ja wcześniej. Ja w grudniu.
Dobra, dobra.
<laughs> Sok Hee Chong is here. But wait.
Yes.
Oh, now I see you a little bit. Sok Hee Chong, FC Barcelona, Spain. O. A tam z tyłu, jak możecie zobaczyć, jesteśmy tutaj oczywiście w Ratanakiri, w resorcie, w polskim resorcie. I jak możecie zobaczyć, Niedawno przyjechało, a chyba z 4 samochody, może więcej. W każdym razie wynajęli 9 pokoi tutaj w resorcie u Marcina. I teraz sobie głównie dzieciaczki pływają w basenie.
No. No.
Te gusta cantare guitarra, te gusta cantare sol. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Na, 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 na. Aguardiente es lo mejor. Na, na, ni, tequila blanco. Na, na, ni, no, ma mi amor. Ay, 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 amor. Ay, ni morena, le mi corazón.
Co ciekawe, Khmerzy, którzy przyjeżdżają na przykład do resortu tutaj projektu Moja Kambodża, czyli do hotelu Ratnakiri Paradise, akurat w tym przypadku, zawsze przywożą jakieś ostatnio namioty, z tego co widzę, zawsze mają zestaw karaoke i jak teraz możecie zobaczyć, właśnie wieczór spędzają nad basenem i śpiewają do mikrofonu. O, aż mi się obraz rozmazał, nie wiem dlaczego.
CK zrobiona na chłopaka.
I'm a guy now.
Ogólnie jesteśmy tutaj w miejscowej pralni, ale jak możecie zobaczyć, sprzedają też wino ryżowe. Powiem szczerze, że chyba nigdy nie piłem wina ryżowego, ale fajne mają zbiorniczki na to. A jak widzicie, oprócz pralek mają też pralnię ręczną. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj śmieciarkę i jest to dosyć ciekawe zjawisko z tego, co tutaj się dowiedziałem, że no, śmieciarki jeszcze nie były widziane w Banlungu, ale prawdopodobnie powoli powstaje wywożenie śmieci tak naprawdę w Banlung. Mamy jakąś pierwszą śmieciarkę. No cóż, wszędzie cywilizacja przychodzi, a no niestety śmieci są problemem i nawet w takich małych prowincjach, w małych miasteczkach jest zapotrzebowanie na takie usługi.
Nie ma.
Chłopaki tutaj tankowali i jadą. Toyota! O! A po drugiej stronie mamy jakąś ciężaróweczkę z kontenerem. Ja akurat z kontenerami miałem trochę wspólnego, bo kiedyś pracowałem w Europorcie w Rotterdamie. Także być może nawet, o, sobie teraz patrzę po nazwę, bo często w dokumenty wpisywałem. Tam akurat mamy Triu 8655199. Być może taki kontener kiedyś ogarniałem w Rotterdamie.
A tak poza tym mamy Adama tutaj.
Zdrowie.
Zdrowie. Mamy z chłopakami, z Miszą, z Adamem. Jedziemy do Mondulkiri, a chłopaki do pracy.